No siema, z tej strony Łamacz i wybaczcie mi, że nie nagrałem od początku, jak w to gram, ale no już po prostu zapomniałem i dopiero teraz mi się przypomniało. I jak coś, to gram na trybie easy z samym dziadkiem. I już mu z-, zabiłem, zabrałem mu strzelbę, już tutaj parę rzeczy zrobiłem. Więc teraz mamy tutaj crowbara. Strzelbę dam se tutaj, żeby dziadek mi jej nie zabrał. Dobra, teraz se wezmę, y, łom i zobaczę, co jest tutaj. Mamy tutaj zapałki, no dobra. No to teraz dziadka jeszcze nie ma przez jakieś... Może... Nie no, przez jakieś pół minuty go jeszcze nie będzie. Więc spoko. I teraz idę sobie na samą górę. Spróbuję uciec bramą, ale jeśli się uda, to pociągiem. Bo pociąg ciągnie. Okej, to jest do pociągu, więc spoko. Łom se tutaj zostawię, bo już mi się nie przyda.
To, to jest na pewno to, patrz. To jest na pewno to.
No. Dobra, co ja teraz muszę zrobić?
To jest napisane.
Tak, tak, Antek, tak. Dobra. To to ja sobie może dam na razie do góry. Znaczy, sorry, na dół.
Patrz,
Tutaj jest miś, okej. Dziadek pewnie już się zrespił. Dlatego będę musiał uważać. I może na wszelki wypadek wezmę strzelbę, że jak gdzieś będzie, to go ukatrupię. Bo jeśli on mnie teraz zabije, sprzeda mi lepę, no to niestety strzelbę mi zabierze. Tylko nie wiem, gdzie teraz może być dziadek. Więc będę musiał na niego uważać.
Jakie ja mam kulkę.
Wezmę sobie drugie ammo. Aha, dziadek sobie śpi. No to już sobie śpi podwójnie. Spał sobie i teraz będzie jeszcze mocniej spał. No dobra.
Ja mam taki.
No dobra, no to może strzelbę dam se tutaj. Dziadek tutaj też mi raczej nie powinien dosięgnąć. I teraz wezmę sobie... No tam było takie coś, co się naz-, nazywało bridge, czyli takie coś do bramy, a może sobie też pozbieram kamyki na wszelki wypadek.
Bo ja tak właśnie miałem nagrać od samego początku, no... Od, ja, ja tak właśnie miałem nagrać od samego początku, no ale zapomniałem. Przepraszam was za to, no ale już trudno. Dobra, tu jest jeszcze jeden kamień, czy to nie, to nie jest kamień. O, tam jest, dobra. Dobra, dwa jak na razie mi wystarczą. I co ja teraz bym zrobił? A, ja bym teraz wziął te, to bridge i otworzył tam ten most z wodą taki. No nie, dobra. Dobra, wezmę sobie to. Dziadka jeszcze przez minutę nie będzie, tak mi się wydaje. Tak, no, tak, nagrywam, tak. W samochodzie tylko ammo jest, no dobra. I tam jest drewno. Czemu ono mi tam spadło? No, dziwne, ale dobra. Więc może teraz właśnie po nie pójdę. O kurde, co tu dziadek robi? Dobra, wiecie co? Idę po proce, bo tam dziadek był. Czyli po prostu trzeba mu w głowę trafić, żeby zginął. No dobra, no to teraz będę wiedział. Gdzie to drewno mi spadło? Ono gdzieś tutaj mi spadło, nie? O, tutaj jest. Dobra. Mamy kolejny kamień. Zapałki też gdzieś widziałem, ale nie pamiętam dokładnie gdzie. Zapałki były chyba gdzieś tam na dole, tak mi się wydaje.
Dobra, tu jest samo, więc przy okazji się naładuję. Nie wiem, dziadek mi chyba nie zabierze w ten sposób shotguna. Mam nadzieję. Dobra, może być mu. Czy ja tutaj widziałem te zapałki? Zapałki? Nie. Ale gdzieś widziałem, gdzieś widziałem te zapałki.
Ale przestań już robić. Cieszę, że ci nie porównamy.
Czekajcie. Czekajcie chwilę, jak coś. Dobra, muszę znaleźć te zapałki, bo gdzieś je widziałem, ale nie pamiętam gdzie, więc muszę ich poszukać. Nie, tutaj nie. Nie wiem, gdzie ja je widziałem, kurde. Gdzieś je widziałem. A tak mi się przynajmniej wydaje, że je gdzieś widziałem. Kurde. No dobra, no to cóż.
Wiktor, hej.
Tu jest proca, okej, to sobie ją tutaj zostawię. Tak, zamknij drzwi. Antek, zamknij drzwi. No tam, bo tutaj mój ten. O kurde. Dobra, dziadek już niestety. Bo tutaj mój kuzyn, moje, znaczy brat mojego kuzyna jest. No to nie wiedziałem, że dziadek się tak szybko zrespi. A tu były zapałki, dobra, czekajcie. I tam jest kokos. Mam po niego tam iść? Nie wiem, czy to jest dobre. Dobra, idę. Dobra, żeby tylko ten robot tak do mnie nie podjechał. Mam nadzieję, że, że dziadek tutaj nie przyjdzie, bo jak przyjdzie, to będzie niefajnie. Bo dziadek ma taki słaby słuch, więc tego raczej nie usłyszał. Ale dobra. Antek, przestań. Dobra, teraz może pójdę po shotguna i zabiję dziadka. Albo najpierw pójdę po tego, wiecie. I mamy padlock key. Dobra. Po tego na razie.
Dobra, where is grandpa? To jest moje pytanie. Where is grandpa? Kurde, gdzie jest ten dziadek? Dziadku, gdzie jesteś? O kurde, dobra, słuchajcie, musimy zrobić part dwa, bo już mi dziesięć minut minęło, więc zrobię part dwa.